Witam. Dzisiaj nagram szczegółową prezentację B M W serii sześć z dwa tysiące czwartego roku. Zaprezentuję wnętrze i wyposażenie. Posłuchamy dźwięku silnika oraz brzmienia wydechu. Prezentowany samochód mogłem nagrać dzięki uprzejmości miasteczka samochodowego AutoAuto. Zacznijmy od uruchomienia silnika. Jeśli chodzi o wnętrze, to prezentowane B M W jest bardzo bogato wyposażone. Posiada ono między innymi elektrycznie sterowane skórzane fotele z pamięcią, także elektrycznie regulowaną kolumnę kierownicy. Ponadto wielofunkcyjna kierownica obszyta skórą, także skórzane boczki drzwi, elektrycznie sterowane szyby, także lusterka, tempomat, dwustrefową automatyczną klimatyzację,
And I'm crazy, but you
świetnie grające radio z możliwością odtwarzania płyt D V D, popielniczkę, podgrzewane siedzenia, automatyczną skrzynię biegów, Przy wrzuceniu wstecznego uaktywniają nam się czujniki parkowania. Ponadto system multimedialny B M W sterowany joystickiem z nawigacją, jedno miejsce na napój oraz regulowany na wysokość schowek między fotelami, włożony w środku przyjemnym materiałem. I oczywiście schowek przed pasażerem. Prezentowane B M W posiada także elektrycznie sterowany szyberdach z solarem. Na wyposażeniu jest także komplet poduszek powietrznych, łącznie z poduszkami kurtynowymi. Jeśli chodzi o miejsce z tyłu, to zajęcie miejsca na tylnych fotelach jest dość łatwe. Fotel kierowcy mocno posuwa się do przodu. Fotele są mocno wyprofilowane, bardzo dobrze trzymają w zakrętach. Przy optymalnym ustawieniu przedniego fotela miejsca na nogi jest wystarczająco. Dodatkowo każda z osób siedzących z tyłu posiada podłokietnik i dodatkowy schowek z miejscem na kubek. Jeśli chodzi o bagażnik, to w B M W serii sześć jest on naprawdę bardzo dużych rozmiarów. Do tego bardzo dobre rozwiązanie. Zawiasy nie wnikają do wnętrza bezpośrednio, dzięki czemu nie grozi nam zgniecenie bagażu. To było na tyle. Dziękuję za obejrzenie mojej prezentacji.